Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej grze na moim kanale. Jak widzicie, jest to Zuma Ranger, czy jakoś tak. Um, słuchajcie, jest to kolejna gierka PopCapu, jak widzicie tutaj na dole. Um, no niestety tak się złożyło, że akurat miałam te trzy gry, akurat tych twórców, także wiecie, no to nie jest e, celowo, tylko po prostu przez przypadek. Um, no i tak, może zacznijmy. E, tutaj już stworzyłam, o, okej. Tam te A, ten profil A A to był, wiecie, tak do prób, <laughs> żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I już Wam opowiadam, o czym jest ta gierka. Okej. Rabbit. <laughs> Okej, no czyli słuchajcie, przypłynęliśmy na y, wyspę Tiki, <laughs> także ym, będziemy ją powoli odkrywać. Jak widzieliście, tam było zamglone parę części tej wyspy. Także tak. O wow, słuchajcie. No i na czym polega ta gra? Jak widzicie, um, musimy strzelić w kulki, których jest powyżej um, trzech, czyli tak naprawdę wiecie, no trzy kulki i one wtedy um, znikają. Chyba wiecie, o co chodzi, no to jest banalne. E, o, i powiem Wam szczerze, że <laughs> ta gra nie jest taka prosta, <laughs> tak jak poprzednie. O kurczę, tu coś mam, tam mi się... Um, Okej, tutaj jakieś niebieskie, tu żółte. Także wiecie, wiecie o co chodzi, po prostu zbijamy. Powyżej trzech kulek one po prostu się zbijają. E, o, cofa się bardzo ładnie, bo to już mi za blisko przychodzi. E, no i widzicie, one idą po takim dołku, toczą się po dołku w piachu chyba. No i dochodzą powoli do czaszki, która zjada. O, super. Która zjada nam... O, która zjada nam te kulki. No i przegrywamy, wiadomo. Jak widzieliście, dostaliśmy punkty, bo im dalej, tym więcej, im dalej od tej czachy, tym więcej mamy punktów. No i słuchajcie, tutaj mamy tak, dziesięć leveli i po dziesięciu levelach dochodzimy do, do bossa i będziemy mogli się z bossem bić, także wiecie, te, też będzie trudno. <laughs> Także tak. Um, ok, tutaj już dostajemy owoce, w które musimy strzelać, dzięki temu dostajemy bonus całkiem duży, także, także wiecie, opłaca się yy, jednak strzelić, chociaż nie zawsze mamy szansę. Słuchajcie, oj, ojejku, trzeba uważać, bo te kulki się ruszają, ja czasami, wiecie, strzelę za szybko. Okej, Zuma, czyli jak y, oni krzykną Zuma, to znaczy, że już kulki nie będą się tu, wiecie, tworzyć, że już wszystkie wyszły. Yy, także już możemy być troszkę spokojniejsi, chociaż nie do końca, bo tu... O, super.
Super, udało nam się troszkę cofnąć. Niektóre mają te kuleczki takie, wiecie, moce, dzięki którym właśnie albo się zatrzymują, albo cofają się. Ym, także, okej, kolejny level, lecimy. Yy, zaraz wam pokażę. Zresztą chyba zauważyliście, że... O właśnie, ojejku, jak dużo tych kulek. <laughs> Masakra. Ojej, ale combo, bardzo dobrze. Um, na razie się tu nie pojawia żaden. O, tu się pojawiła łapka, dzięki której, wiecie, po prostu się zatrzyma. O nie, tam mamy owocka. Ale nie wiem, czy uda nam się go strzelić. O, tu mamy łapkę, która zatrzymała. Jej, udało się strzelić tego owocka w ostatniej chwili chyba. E, dzięki czemu mamy, wiecie, więcej punktów. O, tu będzie kombos. Okej, Zuma, także już nie będą się produkować te kuleczki. Co już tylko y, po prostu zbijamy to, co jest. O, cofnęły się pięknie. <laughs> Ok, szare, żółte, niebieskie, czerwone i niebieskie. I ta żabka, zobaczcie, na języku ma kuleczkę i tu w brzuszku też ma drugą kuleczkę. I dzięki temu lewym przyciskiem mysz, myszy możemy po prostu, wiecie, prawym przyciskiem myszy strzelamy, a lewym przyciskiem myszy możemy sobie zmienić kolor kulki. Zaraz wam jeszcze, o, patrzcie, tu mam akurat dwie niebieskie, to może strzelę. O, zobaczcie, w brzuszku mamy czerwoną i możemy sobie tak zamieniać, także to jest bardzo pomocne. Oj, już myślałam, że nie trafię, słuchajcie. Jej, udało się owoc zestrzelić. Żółte, niebieskie, a żółte, kurczę, <laughs> powiem wam, że naprawdę czasami jest ciężko, nie ma. Ojej, ojej, widzicie właśnie, one się ruszyły i trafiłam nie tam, gdzie chciałam. I znowu to samo, widzicie, to jest naprawdę, no, trzeba się skupić i y, czasami poczekać, dosłownie sekundę, y, przed, przed strzałem, <laughs> o tak. Okej, cofają się. Strzelamy, tu żółte, niebieskie, o, trzeba uważać właśnie. Ojej, ojej, jakie kombo. Tu strzelimy, tu mamy szare, tutaj mamy jeszcze szare, tu mamy żółte. Ojejku, tu z przodu też mieliśmy żółte, ale dobra. To już, o, teraz sobie strzelimy. Teraz będzie kombo małe. Szare mamy tu. Czerwone tu, żółte, szare, żółte zbijamy, czerwone się zbiją i już tylko szara. Także dostajemy jeszcze, o widzicie, sporo punktów, za to im, im dalej są, tym właśnie więcej punktów, to już mówiłam. Um, no i słuchajcie, no tak, no PopCap y, właśnie tworzy takie gierki, takie casualowe trochę, wiecie, mm, jakby to nazwać, rekreacyjne, takie wiecie, po prostu dla, y, dla zabawy. O nie, tam jest... O, <gasps> matko, jak nam to szybko idzie, kurczę. Czekajcie, czekajcie, bo ja nie dam rady, nie zdążę. O nie, widzicie, nie udało mi się tam strzelić. O nie, znowu. Nie, dlaczego? O nie, no i przestrzeliłam. Widzicie, i teraz możemy tylko trafić w tą pierwszą linię. Później nam zasłaniają te kulki, co jest niezbyt dobre.
O masakra, dobra, strzelmy tu. Um, niebieskie. E, szare. Ojejku, zatrzymało się, myślałam, że przeleci. No dobra, tu strzelmy, niebieskie, szare. E, ojejku, ojejku. Żółte, okej, Zuma, czyli już nie będą się produkować, ale wiecie, musimy i tak pilnować, żeby nam nie doszły do tej czachy. A, czy uda mi się strzelić tam? Ej, <laughs> udało się. Dobra, tu mamy niebieskie. Tutaj też mamy niebieskie i tutaj. Tutaj będzie combo, tutaj też. Super, szare, żółte. No, także <laughs> powiem wam, że nie jest naprawdę tak bardzo łatwo. <gasps> O nie, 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 kuleczki, nie idźcie tu, błagam was. <laughs> Błagam was. Stop, stop. Nie idźcie tak szybko. Tutaj żółta, tu niebieska, tutaj szara. O nie, ale idą. Kurczę, kurczę, kurczę. <laughs> Czekajcie, szara. O nie, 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 dlaczego tak się strzeliło? Szara, szara, tu jest jeszcze szara. Tu dam, żeby się trochę cofnęły. Niebieska, żółta będzie kombo i szare. Uf, udało się, słuchajcie, ale już zobaczcie, było bardzo, bardzo blisko. A czekajcie, tylko odłączę od ładowarki. E, było bardzo, bardzo blisko już, <laughs> także niebezpiecznie, niebezpiecznie. Um, no i tak, co ja tam opowiadałam, że właśnie PopCap tworzy właśnie takie rekreacyjne gierki casualowe, takie codzienne, wiecie, no takie, um, że wiecie, no w przerwie w pracy możemy sobie zagrać szybkie gierki, takie wiecie, że nie musimy zapisywać, jakiegoś dużego zapisu robić. I och, nie, kurczę, widzicie, no nie strzeliłam tam, gdzie chciałam. Szare, o nie, żółte, czerwone, niebieskie, szare, o nie, <laughs> nie muszę uważać. O, żółte, super, zatrzymało się, czerwone, no, niebieskie, szare, strzelę w owoca, żeby mieć bonus. Tutaj mamy szare, och, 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 nie tu, gdzie chciałam. Ojejku, no widzicie, to jest właśnie takie głupie czasami. Yy, dobra, jest Zuma, czyli już się nie produkują te kulki, to, to, to jest dobre. <laughs> Okej, szare tutaj są, tu są niebieskie. Tutaj szare, zatrzymały się, niebieskie, żółte, szare, szare, czerwone i niebieskie. Okej, <laughs> no i mamy kolejny poziom. E, także wiecie, no to jest taka łatwa rozgrywka, mm, przystosowana do bardzo krótkiego czasu. Wiecie, mm, szybko możemy dotrzeć do kolejnego poziomu i tak dalej. E, prosta grafika, proste zasady i tak dalej. Także no naprawdę <laughs> takie gierki czasami po prostu e, są, e, są odpowiednie, bo wiecie, na przykład nie mamy dużo czasu, żeby rozpoczynać jakąś nie wiadomo jakąś rozgrywkę i tak dalej. Aha, to Czekajcie, bo tu chyba chodzi o to, że tu dam. Aha, tu chyba usuwałam laserem takie kulki niepotrzebne. Widzicie, w sumie nie, nie skapnęłam się, o co tu chodzi za bardzo. Szkoda. Bo mogłam usunąć takie niepotrzebne kulki, dzięki czemu, wiecie, combo by było większe. Och, już myślałam, że nie trafię. Dobra, Zuma, czyli już się nie... O nie, nie trafiłam. <laughs> Masakra, dobra, tu czerwone. Tutaj będą szare, niebieskie. Czerwone są tutaj, żółte tutaj idą. Szare są tutaj, żółte na końcu. Um, niebieskie, czerwone, szare i już niebieskie nam zostało. Okej, no i super. Szybko nam poszło. E, także wiecie, powiem wam szczerze, że ja dużo nie grałam w tą grę i jest dla mnie dosyć trudna, naprawdę. Już później te poziomy, naprawdę trzeba mieć taki refleks, no masakra. <laughs> I później, wiecie, one się zasłaniają i tak dalej, przechodzą przez takie tunele, gdzie znikają. Och, naprawdę, naprawdę bywa, bywa trudno. <laughs> Okej, niebieski, tam jest, kurczę, nie wiem, czy mi się uda. Jest! Udało się. Szare. Czerwone, żółte, kurczę, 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 czerwone, niebieskie, czerwone, szare, okej, niebieskie, żółte. Oj, myślałam, że nie trafię. Okej, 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 dobrze nam idzie. Okej, jest Zuma chyba, także, także już możemy być troszkę spokojniejsi, że już się, wiecie, nie będą robić. Szare tutaj, tu, ojejku, <laughs> niebieskie, szare, niebieskie się z-, same zbiją, okej, tutaj żółte, tutaj też były żółte, ale na razie, o, szare, szare, żółte, okej, i koniec. Także wiecie, szybkie levele, fajne, yy, i naprawdę trzeba mieć refleks i, i wiecie, się skupić na tym, co się robi, dlatego ciężko mi też tutaj, kurczę, komentować, bo jest to w miarę trudna gra. O nie, tu idą z dwóch stron, słuchajcie, czy my damy radę? Tu jest niebieski, tutaj też, szare, kurczę, żółte. Mm, gdzie jeszcze żółte jest? Tu, niebieskie. Kurczę, trzeba naprawdę, naprawdę uważać, powiem wam szczerze, że wow, z dwóch stron, żeby nam nie szło. Gdzie te niebieskie są? Tu jeszcze są. Okej, tu strzelę. Czerwone. Żółte się zbiją. Tu są żółte. Tu są niebieskie. Szare może tu. Żółte. Czerwone. Czerwone. Ym, niebieskie. Och nie! Och nie, dlaczego tak się stało? Kurczę, idzie mi tu, bardzo już blisko jest. Niebieskie. Czerwone. Szare. Gdzie tu mogę? Tu mogę strzelić. Żółte. Och, nie, nie, nie tu. Nie weszło tam, gdzie chciałam. Szare, tam są.
Niebieskie, gdzie są tu? Dobra, Zuma już się nie produkują, ale kurczę, powiem wam, masakra, ale mi słabo idzie. Kurczę, naprawdę polecam wam, to też jest kolejna gierka, wiecie, za grosze do kupienia. Polecam wam, bo to jest naprawdę ekscytujące. Powiem wam, że nie, nie. Please, please nie podchodźcie tak blisko, bo mi podejdziecie. O, zobaczcie, jak tu już mamy blisko ich. Szara, czerwona tu jest, niebieska. O nie, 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 stop, dlaczego tak blisko podchodzicie? Czerwona. No nie. Czerwona, czy my przegramy, słuchajcie. Żółta. Niebieska, szara. <gasps> Zjadła nam kulkę, czy nie? O nie, myślałam, że nam zjadło kulkę. Szara, żółta, szara, niebieska, czerwona, szara. Dobra, cofajcie się, cofajcie. Okej. I żółte. O, zjadło nam jedną kulkę chyba, wiecie? O nie. No to było trudne. Naprawdę. O, zobaczcie, tu jest taki tunel, gdzie one... Przechodząc przez ten tunel, ja nie widzę, co tam jest. Ojej, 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 jakich dużo. Masakra, jest to ciężka, ciężka gra, powiem wam ciężka. Nie, nie, nie jest tak łatwo. Wydaje się banalna i dziecięca, ale, ale naprawdę levele są coraz trudniejsze. O, masakra, szare. <clears throat> Naprawdę muszę się skupić, powiem wam szczerze, że yy, emocje, emocje. Czerwona, żółta, szara, niebieska, żółta, czerwona. Gdzie mamy czerwone? Szybko. <laughs> Wiem, że wiecie, no są jeszcze osoby, które lubią takie gry i, i się sprawdzają w takich grach. Ja to raczej rzadko gram w takie gierki, chociaż naprawdę są, y, są spoko. Szara. Mm, gdzie jest jeszcze jakaś szara? Tutaj, dobra, strzelmy. Żółta. Nie, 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 nie idźcie tam. Ja wam, o, cofnę was. <laughs> Czerwone tu są, dobra, szare, niebieskie, żółte. Tu na końcu może czerwone, szara, żółte. Kurczę, one są tak co, co jedna, że ciężko jest, powiem wam szczerze je. Och, czekajcie, czekajcie, gdzie żółta? Szara, żółta, gdzie one są? Nie widzę ich. <laughs> Chodźcie, no wyjdźcie, wyjdźcie stamtąd. Żółte, o, jest, zbiją się. Uff, udało się. Słuchajcie, to już był ostatni poziom. Teraz będzie um, poziom z bossem. Także, e, także będziemy walić w bossa, słuchajcie. To jest też tr- troszkę trudne, bo nie dość, że trzeba zbijać kulki, to jeszcze uderzać gdzieś tam z bossa, w bossa, który, słuchajcie, e, w nas też strzela. Także trzeba uważać, słuchajcie. Jeszcze raz uda nam się? Okej.
Nie da nam się strzelić. Okej. Dobra, gdzie mamy kulkę? Kurczę. Kurczę, wyjdź stamtąd. <laughs> Chciałabym cię strzelić. O, udało się celować w niego. Czerwone. O właśnie, widzicie, on w nas jeszcze strzela. Także trzeba, trzeba naprawdę uważać. Łaj! Myślałam, że w nas uderzy. Oni już się zbliżają. Zbliżają do tego. Szare. Och! Nie udało mi się, kurczę. Czerwone. Szare. E, czerwone. Nie. <gasps> Dostałam. Ojejku. Ale dostałam, słuchajcie, od niego. Nie mogę w niego wcelować. Tutaj nam się poutworzyły już prawie podwójne. A czerwone, kurczę. Szare, gdzie mogę... No nie, znowu dostałam. A gdzie mam życia jakieś? Help, nie, źle, widzicie, od już... Im bardziej człowiek panikuje, tym głupsze błędy popełnia. <laughs> Także to, to jest niebezpieczne, powiem wam. O nie, trzeba uważać. Żółte, niebieskie, szare, um, czerwone, niebieskie jest tam. Kurczę, ja w niego nigdy nie, nie wceluję. Szare. No nie, już nam zjada tutaj. Zobaczcie. Szare, no nie mam gdzie. Hmm. Czy my przegramy, słuchajcie? <laughs> Chciałabym nie, bo chciałabym jednak wygrać. Gdzie są czerwone? Nie ma czerwonych. Żółte. Szare się zbiją, ok, niebieskie. Super. Dobra, niebieskie są tu. Żółte są tam. Tam też są żółte. Kurczę, no szare znowu co jedno, pojedyncze. Tu są, o, czerwone. Dobra. Tutaj są szare. Tam są podwójne żółte. Ojejku, musimy uważać naprawdę, żeby on w nas znowu nie strzelił. O masakra, chyba go nie zbijemy nigdy, słuchajcie. Bo robi się coraz trudniej. Chociaż już cofnęło nam. O nie, znowu. Ile mamy żyć? Trzy? Czy nie mamy życia? Nie wiem, kurczę. Żółte, żółte, żółte tu są. Szare. Tu. Tam są szare. Kurczę, czemu one tak pojedynczo? No zobaczcie, nie mam ich gdzie zbić, bo wszystkie są pojedyncze. Co nie jest zbyt dobre. Szare. Czerwone. Hmm. No i widzicie, to jest takie słabe trochę. Nie podoba mi się to. Tam jest czerwone, niebieskie, szare. Um, dobra. <laughs> Żółte tam. O nie! <laughs> No nie wierzę, co się dzieje. No nie wierzę. No patrzcie, jak chcę, żeby została tutaj, to ona przelatuje. I na odwrót. Jak chcę, żeby poleciała, to zostaje. <laughs> Nie podoba mi się to. Dobra. O nie, no i została. No nie wierzę, no. <laughs> Czemu to takie oszukaństwo? Ja nie chcę tak, żeby oszukiwała mnie ta gra. <laughs> Hej. Okej, czerwone. No kurczę, chyba nie uda nam się go zbić nigdy. Znowu dostaliśmy, kurczę. Ja nie wiem, czy...
Ile my mamy tego życia? Słyszę takie, wiecie, bicie serca. No nie, nie wierzę. Szare. Kurczę, jeszcze coś mi tu tak jakby przycina co jakiś czas, co mnie też denerwuje. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy tylko u mnie to jest. Chciałabym w niego już celować naprawdę. Czerwone. Szare, ale on ucieka, widzicie, tam gdzie się zrobi dziura, to on ucieka, znowu szare. Tam, tam są szare, ale już chyba nie... O, jest, udało się, <laughs> przeleciało. Dobra, przestań strzelać, bo mi tu i tak jest już trudno <laughs> bez twojego strzelania. Żółte. Czerwone. Nie, no jest naprawdę, naprawdę ciężko tego bossa zbić. Powiem wam szczerze, że chociaż ostatnio tam szło mi, e, szło mi troszkę lepiej. Od razu mi się udało go zbić. A tu widzę, że, że będzie ciężko. O nie, o nie, o nie, dlaczego? No i teraz co? No nie mogę nic, nic zbić. Wszystko pojedynczo jest. Także, no nic, trudno. Nie wiem, czy to... <gasps> Przegraliśmy, no nie. <laughs> Try again. Okej, spróbujemy jeszcze raz. Może pójdzie nam lepiej, słuchajcie, bo to wiecie też te ustawienie kulek dużo nam robi, bo czasami, wiecie, po prostu one się źle ułożą i, i, i wiecie, przez to nam słabiej idzie. No, kulkę, kulkę poproszę. Szare, żółte, niebieskie. O, strzelimy w niego. I tu też. Dawaj, strzelamy w ciebie. <laughs> Szare. Jej, udało się. No słuchajcie, już parę razy dostał, także wiecie, mamy szansę. Mm, o, widzicie, tu już nam lepiej idzie trochę, bo już są troszkę lepsze kulki, tak mi się wydaje. Żółte tu, niebieskie. O nie, tu były niebieskie, mogłabym. Jej, udało się. <laughs> Dobra, słuchajcie, jesteśmy na dobrej drodze. Jest! Udało się. Widzicie, jak szybciutko. No właśnie, to jest też takie, wiecie, jak kulki się ułożą, e, <laughs> tak nam później idzie. Ok, odkrywamy kolejną część wyspy. Tak, druga część już jest odkryta. Tutaj widzicie um, Quiet Village, czy coś takiego, no nie wiem. Um, także no tak wygląda ta gierka. Słuchajcie, e, już chyba nagrywamy z dwadzieścia minutek, także myślę, że wystarczy. Przeszliśmy cały ten, ten pierwszy poziom. Było trudno. E, jakoś za pierwszym razem chyba udało mi się prze, prze, szybko, tak, tak jak teraz, tego bossa zabić, a, a teraz widzicie, nie udało się. <laughs> Także widzi, widzieliście, jak to wygląda. Też się cieszę, że, że akurat tak wyszło. Także tak, no mam nadzieję, że gierka Wam się podobała. Tylko kurczę, nie wiem, jak wyjść z tego. <laughs> Chyba muszę wejść w tą grę. Um, także tak, już będziemy wracać do menu. Um, także tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że gierka Wam się spodobała. Jest naprawdę, naprawdę ciężka. Kolejne poziomy są naprawdę mega, mega y, ciężkie. No jest to gra, wiecie, na godzinkę, może półtorej, zależy jak nam idzie, <laughs> jak dobrze jesteśmy w takiej grze. Ale polecam Wam naprawdę. Y, można spędzić sporo czasu i mm, ja to się zaraz szybko denerwuję, ale są ludzie, którzy, wiecie, lubią takie gry i, i naprawdę, mm, chociaż ja też jak się uprę, no to już wtedy koniec świata muszę przejść.
E, taki poziom. I tutaj tak samo właśnie jak w tych Peggle, e, miałam Wam pokazać, ale już zapomniałam, e, zdobywamy takie challenge, wiecie, dodatkowe poziomy, dzięki którym możemy coś tam sobie zdobyć. Um, no ale tutaj, wiecie, na razie mamy odkryte chyba tylko dwa challenge, także, e, także tak. E, co tutaj mamy? Tutaj nie wiem, a tutaj mamy o statystyki, także też możemy sobie zobaczyć, mm, jak wygląda to statystycznie. <laughs> O, super. Fajnie, no to wszystko mamy. Um, no i co? E, jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że gierka Wam się podobała. Wysyłam Wam gorące buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!